Pod niebem jest szaro od naszych żalów i gróźb. Pod niebem jest pięknie tak, od życzeń i barw. Pod niebem ulotnie jest, od marzenia kar. Czasem spadnie nam deszcz,
W czerwcu jubileusz obchodził zespół szkół w Jabłonowie Pomorskim w powiecie brodnickim. Świętowano 50-lecie szkoły i 20-lecie powstania zespołu szkół.
Dostojni goście, szanowni nauczyciele i rodzice, drodzy uczniowie. Jubileusz szkoły przywołuje wspomnienia minionych lat, skłania do refleksji nad mijającym czasem, jest okazją powrotu do początku funkcjonowania szkoły, do historii i ludzi, którzy ją tworzyli. To niezwykły honor i zaszczyt móc Państwa witać, spotykać, gościć. Obecność tak zacnych osób jest wielkim zaszczytem dla całej społeczności szkolnej.
W 1963 roku rozpoczęła działalność Szkoła Przysposobienia Rolniczego, jedna z pierwszych tego typu placówek w powiecie brodnickim. Szkoła zmieniała kilka razy siedzibę. W 1972 roku stała się zasadniczą szkołą rolniczą, a w 1992 zespołem szkół rolniczych, w skład którego utworzono także licea.
Szkoła ta przechodziła różne koleje losu, wzloty, niepowodzenia, zmieniała siedziby, kierowało nią wielu ludzi. Ale jednego tym ludziom nie można odmówić: zapału i chęci do pracy. Pod jednym względem ta szkoła miała szczęście. Jest ona od lat wspierana nie tylko przez organy prowadzące, lecz także przez lokalną społeczność i samorząd Jabłonowa Pomorskiego.
Bardzo dziękuję panu przewodniczący za wsparcie i dla podejmowanie Bardzo dziękuję panu za podejmowanie ważnych dzisiaj.
Pan sobie przekażę Pani bardzo medal wręczyć osobiście. Jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować. Również panu wójtowi bardzo serdecznie dziękuję i bardzo proszę o przyjęcie.
Państwo jesteście otwarci na drugiego człowieka i za tą otwartość chcę serdecznie podziękować, życząc jednocześnie, aby motto, które dzisiaj przyświeca naszemu spotkaniu, dalej potwierdzało, że droga, którą wybraliście, służenia Bogu, Ojczyźnie i w odniesieniu do honoru, budowania tej osobistej tożsamości każdego z nas, tej ojczyzny w każdym sercu młodego człowieka, że to motto będzie tutaj kontynuowane. Trzeba nowoczesnych technik, trzeba nowoczesnych metod, zgadza się, ale zawsze odnosić do tego, co jest ponadczasowe, co się nie zmienia. Inaczej historia rozliczy nas bardzo szybko w przyszłości, jeśli nie będziemy szli tą drogą, którą ta szkoła idzie.
Głównym punktem obchodów jubileuszu było odsłonięcie pamiątkowej tablicy.
Przyszłość i realizujemy cele i marzenia.